Dlaczego warto inwestować w nieruchomości? Powód czwarty. Pomnażanie majątku. Wyjaśnijcie różnicę między aktywami a pasywami. Co to jest aktywo? Aktywo to jest rzecz, która wkłada nam pieniądze do kieszeni, a pasywo to jest rzecz, która wyciąga nam pieniądze z kieszeni. Czyli tak na, na przykład, jeśli inwestujemy w nieruchomości, w dom mieszkalny, no to ten dom nasz wyciąga nam pieniądze z kieszeni. Wiadomo, to jest nasza nieruchomość i w niej mieszkamy, ale taka jest prawda. No, nie oszukamy tego i nie naciągniemy tego. Aktywo to jest rzecz, która nam wkłada, tak jak mówiłem już, pieniądze, czyli na przykład inwestujemy w nieruchomość, w giełdę, nasze środki, jakąś część naszych środków i tam co miesiąc, co parę miesięcy, oczywiście zależy jak mamy to porozkładane, wkłada do naszych kieszeni pieniądze bez naszego zaangażowania, czyli nasze pieniądze, środki pracują dla nas. One mają ciężko pracować, a nie my mamy ciężko pracować. Dlatego powinniśmy mieć jak najwięcej aktywów, które pracują dla nas, żeby wypełniały te nasze pasywa. Czyli jak mamy, chcemy mieć auto jakieś, to fajnie, żebyśmy mieli na przykład nieruchomość, która pokrywa nam ratę tego auta, bądź koszta tego auta, bądź koszta tego domu wymarzonego, który chcemy mieć. Jeśli chcemy mieć dom w kredycie, który wyciąga nam z kieszeni parę tysięcy, to fajnie mieć jakieś aktywo, które te parę tysięcy nam wkłada. Czyli jakby się coś stało, byśmy nie mogli pracować, bądź byśmy chcieli wyjechać na wakacje na jakiś czas, to fajnie, żeby wyrównywało nam tą, tą naszą ratę bądź te nasze pasywa. Moim zdaniem giełda to sposób raczej utrzymania kapitału, a nieruchomość to sposób pomnożenia kapitału. Zgodzicie się ze mną? Oczywiście może być to kontrowersyjny temat, no bo wielu ludzi może się ze mną nie zgodzić, bądź w drugą stronę zgodzić się ze mną. Ale po prostu ile znasz ludzi, bądź słyszałeś, żeby dorobili się na giełdzie, bądź zarabia, zarabiali na giełdzie, a ilu znasz ludzi, bądź słyszałeś o ludziach, którzy pomnożyli w sposób dramy, dramie, dramy, dramie, dramy, dramatyczny swój kapitał. <laughs> Trochę mi się poplątał język. <laughs> Dlatego jakby myślę, że w, inwestując w nieruchomości pomnażamy ten kapitał. Oczywiście możesz być inwestorem, który pomnaża kapitał na giełdzie, ale jak wiesz, jako dobry inwestor warto dywersyfikować w różne akcje różnych firm też na giełdzie, bądź różnych banków.
Ale też jak zarabiasz bardzo dużo pieniędzy na tej giełdzie, to warto dywersyfikować te nadwyżki kapitału w środkach trwałych, czyli na przykład w nieruchomościach. No bo to daje nam taką, taki majątek na lata. Jak nie będziemy chcieli pracować, bądź już będziemy też chcieli swoim dzieciom na przykład oddać jakiś majątek, to jednak za paręnaście lat ten majątek będziemy mogli przekazać. Oczywiście akcje spółek też możemy przekazać, ale to jest jakby rzecz też wirtualna, a tu jest rzecz nabyta. I tak, myślę, że fajnie w ogóle zbudować sobie takie portfolio nieruchomości, bo one daje nam ogromną dźwignię finansową. Możemy sobie oczywiście te nieruchomości co parę lat kupować jedną, co rok. Zależy kto jak, w jakim miejscu jest oczywiście w tej chwili. No bo za jakiś czas inwestując, nie wiem, w trzy nieruchom- w jedną nieruchomość co pięć lat, to za trzydzieści lat będziemy mieli sześć nieruchomości, które przykładowo dają nam tam dwa trzy tysiące miesięcznie. No to myślę, że mając nawet te piętnaście osiemnaście tysięcy miesięcznie, na spokojnie jakby na dobrej stopie możemy sobie żyć, podróżować, spełniać się życiowo, realizować, dużo czasu spędzać z rodziną i też dawać jakąś tam wartość wewnętrzną swojej rodzinie i bliskim. Dlatego myślę, że dalej jestem przy tym zdaniu, że nieruchomości to sposób pomnożenia kapitału, a giełda raczej to jest utrzymanie tego kapitału. Oczywiście też jeśli bym się wykwalifikował, warto by było na pewno zainwestować w giełdę. Ja się specjalizuję w nieruchomościach i inwestuję w nieruchomości, ale dywersyfikuję inwestowanie w nieruchomości na przykład w, w różne mieszkania, czyli na przykład pokojowe, w kawalerki, w kamienice, więc jakby też nie lokuję swojego całego kapitału i swojego całego czasu w jeden, w jeden sposób inwestowania. Daniel Makowski, Champion Invest.